Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Tym razem będzie to kolejna na moim kanale nowa seria, a mianowicie będę robić różne foremki, które mogą się przydać do modeliny i pokażę Wam, jak zrobić właśnie najróżniejsze foremki, także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Co będzie potrzebne? Jakaś miska, silikon uniwersalny, ja mam taki z Auchan, skrobia ziemniaczana i farba akrylowa w dowolnym kolorze. Oraz ciastko Oreo prawdziwe i tylko ta część y, z jednej strony. Dajemy trochę mąki do miseczki, dodajemy silikon. Ja użyłam proporcji na oko tak naprawdę i na szczęście udało mi się tyle uzyskać, aby spokojnie odbić to ciastko. I następnie staramy się bardzo dokładnie ugnieść tą naszą masę, dodając cały czas mąkę. Ja ugniatam ją rękami, chociaż polecam Wam założenie rękawiczek, bo później ciężko je domyć. I tą masę ugniatałam dość długo, około podejrzewam dwudziestu minut. I do, do momentu, kiedy już była taka plastyczna jak modelina mniej więcej. Nie może się nam tak właśnie kruszyć, tak jak teraz widzicie, na, tak łamać na filmiku. Dlatego trzeba tak długo ugniatać, aby pozbyć się tego efektu. I tutaj dodaję trochę farby, ja akurat użyłam miętowej, przez co kolor jest taki właśnie jasno-miętowy, taki bardzo pastelowy wyszedł. I cały czas ugniatam i ugniatam tą masę, aż będzie już taka, widzicie, teraz już się mniej łamie i jest taka bardziej plastyczna. Myślę, że każdy to wyczuje, ten moment, kiedy ona już będzie dobra, kiedy zrobimy kulkę i ona się tak nie, nie, nie łamie właśnie na, na części. Następnie rozgniatam ją delikatnie na powierzchni, najlepiej jakiejś szklanej, żeby nie ubrudzić blatu. I staram się dobrze wygładzić, żeby nie było pękań. I teraz naciskam ciastko, mi akurat ono pękło niestety, natomiast starałam się cały czas utrzymać je w tym samym miejscu, dlatego foremka wyszła idealnie, dlatego nie przejmujcie się, że to ciastko Wam <laughs> pęknie, o ile nie będziecie go poruszać, to na pewno foremka również wyjdzie dobrze. I zostawiamy do zastygnięcia, ja zostawiam na około dwadzieścia cztery godziny. I tutaj macie już gotową foremkę, jak widzicie, mimo tego, że ciastko pękło, nie widać absolutnie żadnego uszczerbku w tej foremce. Jeśli chodzi o taką plastyczność, to ona jest trochę bardziej twarda niż foremki kupione na przykład na sklepiku dla Was, natomiast bardzo dobrze da się nią odwzorować daną rzecz i w ogóle bardzo dobrze się z niej korzysta, mimo tego, że jest trochę twardsza. I tutaj pokazuję Wam, jak właśnie odbiłam to, to ciasteczko. Użyłam tutaj oczywiście brązowej modeliny, tutaj akurat S H. Bardzo trzeba mocno docisnąć, aby ten wzór się w pełni odbił. I tutaj widzicie, że dość łatwo jest wyjąć to z foremki. Ja polecam troszkę skropić wodą wcześniej. I tak jak widzicie, właśnie ten wzór jest naprawdę bardzo dobrze widoczny i tak jak widać, ta foremka jest naprawdę bardzo dobrym pomysłem, jeżeli nie chcecie kupować drogich foremek. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba.